Nie ma freezinga. Czy mi się wydaje, czy on już czymś rzucił?
Chyba tak, rzucił czymś szafa.
Jest kość w kiblu.
Spoko, a mnie?
Jest kość w kiblu, kręgosłup, kurwa, przy srajtaśmie.
Piątka chyba? Z tego co rozumiem? Ta. Jest piątka prawdopodobnie.
Ta jest piątka.
No, chyba też.
MF5.
Orby są tutaj
A jest
Center moment i ten.
w pokoju.
te!
Orby. Orby.
Orby.
Orby są. A ja
I jak się te...
Raiju albo Obake, o kurwa. Po co to sprawdzasz Spirita, skoro go nie będzie? Halo. Przecież nie może być Spirit Boxa.
Ej, ale chwila, w końcu jest ten freezing czy nie?
Nie.
Bo mi para leciała z
A w ogóle jakie mamy dowody?
Nie ma freezinga. Ghost Event mamy.
Ciekawie.
Na pewno, bo z tego co kojarzę, jak był freezing, to para leciała z
Aha.
A teraz to zmienili, jest od 5 stopni.
A, dobra.
On tu drzwi otwiera.
W ogóle jakie mamy dowody?
Dobra, jak to światło zapali, to nie.
Jakie mamy dowody?
No.
Jest po pierwszym ataku.
Kto umarł?
Chyba... Nie,
On jest dosyć szybki.
Loki!
On jest dosyć szybki ten duch, nie powiem.
Raiju maybe?
On podejrzewam, że to może być Raiju. Co robi Obake?
Ale lamus.
<laughs>
Kibel. No na pewno żadnych tak.
Nie ma freezinga. Raiju!
Raiju!
To jest Raiju, on zapierdala fest.
Gadadę. Żegnajcie.
Dobra, mamy go chociaż. Mam Ghost Photo trzygwiazdkowe? Mam Ghost Photo trzygwiazdkowe, let's go! Ja wiedziałem, że to jest Raiju, bo to była, bo jak dostałem Ghost Event, to była ta babka z tymi czerwoną sukienką i to było dosłownie to samo co teraz.
A, nieźle.
Dobra, Raiju, Raiju, uciekamy, mamy wszystko. Nie! Nie! Sanity.
Czy...
Sanity 25, ten.
A jakie...
Wypierdalaj tam. Masz za dużo sanity.
No nie!
Jest aktywny, ma czwórkę obecnie. Atak. Atak.
Mamy zadanie. Ale on zapierdala. Jest. Duch Oscara Pistoriusa, what the shit. Chodź, jest po ataku. Ghost event, chodź. Ghost event, ghost event. Ghost event. Ghost event, chodź, ghost event. Ghost event, chodź.
Myślałem, że są te...
Mamy to. Mamy to.
Właśnie, czy właśnie jest hunt? Się zrobił?
Nie, ghost event jest. Ghost event. Mamy zadanie, spierdalamy. Let's go.
Ciekawie.
<coughs> Ale to był taki pokurwiony Raiju. Raiju na tym domu jest tak okropny. Bo ten dom jest tak mały.
Ale w piwnicy jak pójdziesz, to tam na koniec, jeżeli skręcisz na prawo, to duch tam nie może wejść, to tam jest zbugowane miejsce dla niego.
O! No ta.
Więc ja tam pobiegłem.
Ile zarobiliście?
207.
Ja zarobiłem 1060.
Za co?
A wiesz co? Ja byłem lepszy. 1065.
No też 1065. Detailed Statistics.
Dobra.
2 ghost eventy, 3 hunty, 56 interakcji w 8 minut?
Jednak mogłem coś wziąć.
Pojebany.
Weź któryś zmień skina.
To też.
Bo ciężko tak trochę was odróżnić.
Ja mogę.
Bracie, zmień kolor skóry.
Jezu.
<laughs>
<laughs> Zmienię.
Brat przyszedł na jasną stronę mocy.
<coughs> O kurwa.
<laughs> Tak nie mogę.
Ja. Oj Boże.
Najmniej rasistowskie nagrywki.
Boże. Działa?
Działa?
Czemu mi już sanity spada?
Tak działa.
O co chodzi?
Łe, łe, łe! Dlaczego mi spadł Sonic?
Już mi
Mieszkanie w Polsce be like.
Nie.
psycha siada.
O, lusterko.
No ale tego nie używaj!
Dawaj to lustro.
Użyję.
Dobra, użyłem. Pokój z brzoz... Pokój, w którym jest obraz brzus. I to jest sypialnia. To jest na piętrze.
Ja chciałbyś mówić pod V, a nie pod W, bo tak jakby trochę się
To jest tu, to jest tu, tu, chyba tu. Nie, nie tu, nie tu, nie tu.
W kibelku? Nie. Ej, to jest ta legendarna ten... Łazienka.
Tutaj, tu jest, tu jest, tu jest.
Jest.
Mamy trójka.
Dwójka, trójka.
Trójka. Mamy ducha.
Orbów nie widzę.
Loki korytarz tutaj sprawdź.
A jest, tu jest zdjęcie łapska. Znaczy, to jest łapsko.
Mamy. Zrobiłem, zrobiłem, zrobiłem.
Dojebane są to nowe łapy.
Czyli mamy UV.
Hurra, łapkę, mamy łapkę.
Oho.
Event.
To hunt.
Na! Chuja nie event.
<laughs>
<laughs> Nie.
Yippee!
Nie.
<laughs>
Ale piękne zdjęcie. Event.
Even, no to rzeczywiście.
Event.
Incydent.
Jupi!
A ten duch jest nudny w chuj.
Event.
Wow, ale mamy dużo sanity. Dobra, w ogóle mam przeczucie, że ten duch jest w ogóle korytarz to pokój kibel. Ale tak, co możemy wykluczyć? Możemy wykluczyć między innymi piątkę, bo jej nie było. Możemy wykluczyć orby.
Nie było.
Freezing też, to jest polter albo phantom.
Docy.
Wydaje mi się, że to będzie polter.
Pan tam po chuja robi.
Wydaje mi się, że to będzie polter, bo on bardzo rzuca przedmiotami. W sumie chodźcie tam, mamy dużo miejsc, gdzie się można ukryć, a on nas wtedy zaskoczył.
Mamy dużo sanity, pamiętaj.
Wyjebane.
Piękne sanity.
<laughs> Wyjebane. Chodźcie, idziemy.
Nie wiem, no. Nie możemy tego zostawić.
Pamiętajcie, żeby nie sprintować, żeby móc uciec.
Nie.
Jasne. No i tak se leży, no. Oho.
I do piwnicy szybko spierdolka.
Garaż.
Może to był Ghost Event, się po prostu zesraliśmy.
Nie, bo Loki umarł.
<laughs> Jikes?
To nie działa.
Dobra, jeżeli macie item przy sobie i ktoś jest tutaj obok nas, to tak, jeżeli ten duch bardzo rzadko się pojawiał, bo wiecie, że jak on chodzi, to tam mryga tak dziwnie, nie? Jeżeli on bardzo rzadko to robił, to rzućcie kubkiem albo czymkolwiek macie przy sobie. Dobra, czyli to jest fantom. <laughs> I spierdalamy.
W <laughs> sumie możliwe.
<laughs> No i łatwo. To jest fantom, spierdalamy.
Strzał.
<laughs> Top 10 detektywów.
Ładne zdjęcia tym przynajmniej.
A ty jesteś głupi!
Mam 10 detektywów.
Ty jesteś głupi, ja pobiegłem po buta, rzuciłem go tylko i powiedziałeś, że to jest fantom. Ja cię nie słuchałem w ogóle.
No ty kurwo.
Wiedziałem, że poltergeist. Możesz zostać przy tym.
Ty kurwo.
Polter!
To był polter, no. Masz bana. Byłoby śmieszniej.
To jest fantom.
Fantom to jest twój stary, bo się nie pojawił od 12 lat.
Wypierdalaj.
<laughs> On tu część rzucił, on tu część rzucił, chodźcie.
Ja mam ufałkę.
Gdzie?
Gdzie?
Kuchnia?
Kuchnia albo salon, kuchnia albo salon.
On sam nie wie. On sam nie wie, tak ciemno jest.
Łe, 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 nie za ciemno.
Kuchnia. W kuchni, tu rzucił talerzem. I jest dymek. Dobra, mamy go.
Drzwi zamknął. Ej, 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 uwaga.
Zapukał w okno, zapukał w okno, sprawdźcie ufałką.
Biegnę! Chuja, nie ma.
Bo
Jeszcze
Nie ma tu nic.
gdzieś tu, czekajcie, włącz światło.
drzwi sprawdź.
On gdzieś coś tu zapuka, może tu jest.
Nie ma.
O jest, fingerprint jest.
Jest, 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 jest!
A, jest, jest, jest łapa. Róbcie zdjęcie.
Mam fotę, mam fotę. Kurwa, już mamy tego zdjęcie.
Ale fota.
Dobra, evidence, czyli mamy orby i ultrafiolet. Czyli Banshee, Hantu albo Obake, same w miarę okej duchy. Hantu jest szybszy w niskich temperaturach, Banshee ma jednego typa, a Obake nie wiem, co robi, już sprawdzam. Obake chyba shapeshiftuje.
Obakę zmienia się podczas huntu. Sobaka jest zwykły duch, ale podczas huntu się zmienia. Taki przyćpany trochę.
Obake zmienia.
Jak ten git. Oho, oho, jest!
To nie jest hunt, mówię wam! Znaczy ten!
O kurde, no i tyle było z tego.
To był Hunt. Tak, to był Hunt.
Robimy ładne zdjęcie.
Mówiłem, że to będzie hunt, a nie...
EMF się odpalił. Sprawdźcie EMF-a, tam jest w środku. Kurwa mać.
Muszę coś zobaczyć.
To jest Banshee ogólnie. To będzie Banshee.
Banshee?
Banshee, bo Banshee nie ma kapa na atakowanie. To jest Banshee. Nie, nie trzeba, nie mi się wydaje, że nie trzeba sprawdzać chyba tego.
No to 80 ja.
Możemy po prostu spierdalać, bo foto a Ghost nie zrobimy, jak jest Banshee, bo Banshee jest popierdolona. Parabolika nie mamy. Możemy kości poszukać, ale nie wiemy, jak jest następny target. Ja bym zaznaczył Banshee i spierdalał.
Co nam się szukać, szczerze?
Mi się nie chce, ten dom jest duży.
No i nie rzucaj tym, nie ma.
Mi też nie.
Wódka. Oczywiście, widać, kurwa.
<laughs> Idziemy.
Aha! Widać, że student.
Nie ma picia.
Widać, że student. Wódkę ma przy sobie. No i zniszczenia. To był mimik! <laughs> Ja pierdolę, to mógł być mimik, fake orby.
Ej, wbijasz.
Faktycznie.
No śmiesznie jest, no.
Lecimy. No, co nie Loki? Bardzo fajnie jest.
Super gra. Bardzo mi się podoba.
<laughs>
O,
Nienawidzę życia.
10 na 10 na 10.
czekaj, ja chcę kamerę na 10 na 10. Kamerę mi.
Śmiech to ten, to jest ten.
Nie, ten duch jest tak zjebany.
Śmiech to Spirit Box?
Powątpiewam.
Zależy, a mrygło ci światełko na biało?
Ni chuja.
No to nie.
No to nie w takim razie.
Czekaj, to ja pogadam. To ja pogadam, wyjdźcie stąd.
Dochodźmy gdzieś, w ogóle wyjdźmy najlepiej, bo...
Are you here? Are you here? Are you close? Can you show yourself? Give a sign. Are you here? Are you close? Can you show yourself? Give a sign. Are you here? Are you close? Can you show yourself? Give a sign.
Dziesiątka jest jakby...
Jest hunt.
Sanity nam mega spadł.
Jest hunt, jest z kompletnie innego miejsca niż duch wychodzi. To jest jakiś znak.
Jakubauke zajebał.
Nie, żyje.
Nie, już wszyscy żyją.
Żyjecie, żyję.
Śmiał content wtedy.
Powiem tak. Jest hunt znowu.
Dziesiątka, dziesiątka, dziesiątka.
Chodzi i płacze.
Ech, Twinsy może.
Nie!
Mamy 0 sanity, UP.
Ale mamy taski zrobione!
No wszystkie, które możemy.
Dobrze, że ja wiem, jak wyjść z tego domu.
Ta, se wyjdziesz i za dziesiątce.
Pokieruję cię. No. Ominąłeś wyjście, wróć.
No ona nie wyjdzie.
A, umarł. <laughs>
Ominąłeś wyjście, wróć!
Nie, jest całkowicie normalnie.
<laughs>
<laughs>
Śmierć jednego to tragedia, dwóch to statystyka.
Wow. Student debil, piwo dziekan sesja. Dobra, ja bym zaznaczył Twinsy szczerze. Stąd spierdalał.
No to go Twinsa.
Nic nie mamy, to chyba nasz najlepszy trop, patrzę na to, że były ataki z dwóch różnych stron.
No nic nie mamy chyba. Nie.
Dostaniemy kasę za obiektywy i za foty. Imo Twinsy.
Dokładnie tak.
Tylko jednego ciała nie zrobiliśmy, ale to tam.
Dobra, chuj, imo Twinsy. Jakby nic nie mamy.
Nie, jedna...
Fantom!
Phantom, bruch.
Fantom!
To jest stara, nie.
W sumie racja, bo ja zrobiłem jego zdjęcie i nie było w ogóle go widać. Ja!
To faktycznie, dobra, to Phantom, mogliśmy patrzeć na fotę. Parabolic Microphone został odblokowany, hurra.
Jej! Największe ścierwo!
Nie, Parabolic Microphone jest zajebisty. Każdy hater Parabolic Microphone'a będzie napierdalany.